Dzień dobry. W studiu są ze mną pani Krystyna Starczewska, filozofka, wieloletnia dyrektorka Społecznego Gimnazjum Raszyńska i Dorota Łoboda, radna Warszawy, przewodnicząca Komisji Edukacji i prezeska Fundacji Rodzice Mają Głos.
Dzień dobry.
Będziemy rozmawiać o edukacji, ale najpierw chciałabym panie zapytać, co panie czują, widząc, że minister edukacji Anna Zalewska dostała nagrodę za swoją dotychczasową działalność i pojedzie do Brukseli. Pani Krystyna.
No cóż, no ja się czuję <laughs> zażenowana tą sprawą, no bo nikt tak dużo nie zepsuł w całym systemie polskiej edukacji, jak właśnie pani minister Zalewska. No a tutaj teraz jest to jakby taka nagroda za to, co się działo, albo też można to potraktować jako ucieczkę przed skutkami swojej działalności.
Dorota Łoboda?
Ja to, znaczy bardzo jestem rozgoryczona, ale spodziewałam się tego. Dostała pierwsze miejsce na liście do Europarlamentu, więc trzeba się było spodziewać, że zostanie wybrana. Wielki mam żal, że to miejsce dostała, dlatego że powinna tutaj zostać do końca, tak jak mówiła, że będzie do końca, do kiedy reforma będzie wdrażana. Ta reforma jest teraz w bardzo ważnym punkcie. Mamy kumulację roczników, mamy setki tysięcy młodych ludzi, którzy próbują dostać się do szkół średnich. Będzie im bardzo trudno. Mamy zdenerwowanych rodziców, mamy kryzys wśród nauczycieli. Przecież ten strajk został tylko przerwany, ale protest trwa. I w tym momencie, kiedy od września czeka nas znowu kolejna odsłona wielkiego chaosu, pani minister ucieka do Brukseli i to trzeba jasno powiedzieć. Ona po prostu ucieka stąd przed konsekwencjami swojej reformy. Nie ma odwagi spojrzeć nauczycielkom, nauczycielom, rodzicom i przede wszystkim dzieciom i młodzieży w twarz.
Pani dyrektor, co dokładnie <clears throat> zostawia minister Zalewska w spadku tym, którzy tutaj zostaną? Jak to wygląda w liceach w tej chwili?
Nie no, to w ogóle we wszystkich szkołach wygląda strasznie. Przede wszystkim zostawia potworny chaos. Przeładowane szkoły, te, które z podstawowych robią się, sześcioletnich podstawowych robią się ośmioletnimi. Zostawia podwójny rocznik, który idzie do liceum i który nie ma się gdzie pomieścić. No, ja mogę powiedzieć na przykład o przykładzie naszej szkoły bednarskiej, gdzie było ponad 1000 kandydatów na 100 miejsc, czyli 11 kandydatów na jedno miejsce. I takich szkół w ten sposób obleganych przez młodzież jest bardzo dużo. Młodzież jest zdenerwowana, zmęczona, ponieważ te dwa roczniki nowe, idące według nowego programu, 7. i 8. klasa, były przeciążone i były nieprzygotowane do tego, co je spotkało. Więc po strasznym przemęczeniu, po potwornym zdenerwowaniu, ja uważam, że to jakieś takie elementarne łamanie praw dziecka. Te dwa roczniki ostatnie, znaczy te 7. i 8. klasa, teraz Ósma, zwłaszcza idąca w tym podwójnym roczniku, to są dzieci, które będą psychicznie obciążone na całe życie, bo w potwornym stresie. Bardzo wielu z nich nie ma się gdzie dostać, dlatego że no, po prostu tych miejsc jest za mało. Te szkoły nie mogą licealne tak się rozbudować, żeby przyjąć. Poza tym licea będą miały ogromną trudność, bo będą musiały pracować według dwóch programów, prawda? Będzie się kończyć ten trzyletni cykl licealny, a zaczynać ten czteroletni. No więc to jest, no a to, co się dzieje w tej nowej ośmioletniej szkole podstawowej, te programy, które zostały przygotowane, no też wołają pomstę do nieba, są straszne po prostu.
A jak to praktycznie zostanie rozwiązane? No bo mówimy o tym, że jest kilkakrotnie, jeśli nie kilkunastokrotnie więcej dzieci na jedno miejsce w liceach.
No dwukrotnie więcej jest w ogóle, ponad dwukrotnie więcej jest ludzi dzieci idących do szkół średnich, prawda?
Ale mamy przecież w Polsce obowiązek edukacyjny. No te dzieci nie zostaną z wykształceniem gimnazjalnym. One muszą się dostać do jakiejś szkoły i wtedy co?
One dostaną się, bo samorządy oczywiście robią wszystko, stają, żeby znaleźć dla nich miejsce.
Żeby znaleźć miejsce, tak.
Przy czym nie będzie to miejsce w takiej szkole wymarzonej, do jakiej chcieliby iść. Nie zawsze tak będzie, dlatego że te najlepsze szkoły nie są w stanie zdublować liczby miejsc. W Warszawie dla przykładu w ubiegłym roku do szkół średnich aplikowało 19 tysięcy młodych ludzi. W tym roku przygotowaliśmy 43 tysiące miejsc, a i to okazało się za mało, bo podania złożyło czy wnioski złożyło 47 tysięcy młodych ludzi.
Za mało, tak.
My oczywiście te miejsca dla nich znajdziemy, ale zobaczmy, w jak paradoksalnej sytuacji postawiła nas reforma, że my w środku Europy, w stolicy tego kraju zajmujemy się tym, żeby zapewnić miejsce dla młodych ludzi, jakiekolwiek miejsce. Nie zastanawiamy się, jak polepszać tę edukację, jak sprawić, żeby te nasze szkoły były jak najlepsze, jak zrobić, żeby nasze dzieci dobrze się czuły w tych szkołach, żeby dostawały jak najlepszą edukację, żeby nauczyciele pracowali w godziwych warunkach. Nie, my ostatnie pół roku czy rok poświęcamy na to, żeby zapewnić jakąkolwiek ścieżkę kształcenia w jakiejkolwiek szkole młodzieży, która musi do 18 roku się uczyć, dlatego że taki mamy obowiązek w tym kraju. Do tego doprowadziła reforma.
W zeszłym roku i zaraz po tym, jak reforma minister Zalewskiej weszła w życie, martwiliśmy się tym, że nauczyciele tracą pracę. Opowiadaliśmy o tysiącach, dziesiątkach tysięcy nauczycieli, którzy nie mają pełnych etatów, muszą jeździć od szkoły do szkoły, żeby jakoś uzbierać to pensum, żeby zarobić. Teraz mamy inną sytuację. Zaczyna brakować nauczycieli. Będzie brakować nauczycieli w liceach. Jak to zostanie rozwiązane?
Nie, no w ogóle sytuacja nauczycieli jest bardzo dramatyczna. Przede wszystkim pierwsze zjawisko no to jest to, że młodzież nie chce przyjmować tego zawodu. To znaczy na studiach wyższych prawie nie ma chętnych do tego, żeby zostać nauczycielami. Bardzo wielu nauczycieli rezygnuje z pracy ze względu na ten chaos, jaki zapanował w szkole, ze względu na to, że muszą właśnie w kilku placówkach mieć pełen etat i po prostu rezygnują z pracy. Nie chcą być więcej nauczycielami. No poza tym no jest to zjawisko, które było jakby takim głównym motywem strajku, jednak bardzo niskich zarobków nauczycieli, co też zniechęca do pracy. Więc w ogóle sytuacja jest bardzo, bardzo trudna, jeśli chodzi o zapewnienie dobrej kadry nauczycielskiej dla wszystkich szkół i całej młodzieży.
Spotkałam ostatnio koleżankę, która jest nauczycielką historii w szkole podstawowej i powiedziała mi, że jest u kresu wytrzymałości i że sytuacja nauczycieli zmieniła się dramatycznie po strajku nauczycieli, że oprócz poczucia klęski swojego protestu mają też poczucie, że uczniowie zaczęli nimi może nie gardzić, ale zaczęli ich lekceważyć, że traktują ich jak osoby, które coś próbowały ugrać, a przegrały. I ona płakała.
Sytuacja nauczycieli jest rzeczywiście nie do pozazdroszczenia, bo oprócz tych rzeczywiście jasnych postulatów płacowych, które podnosili podczas strajku, których nie udało się spełnić, to na nich spoczął cały ciężar wdrażania tej reformy, dlatego że to oni muszą pracować według nowych, nieprzygotowanych podstaw programowych. To oni muszą łączyć etaty w kilku szkołach. To na nich też skupia się gniew rodziców, bo my rodzice widzimy, jak bardzo przeciążone są nasze dzieci. Nie każdy rozumie, że to nie wynika ze złej woli nauczycielki czy nauczyciela, tylko tego, że on został również postawiony w sytuacji bez wyjścia, że ma takie, a nie inne podstawy programowe, które są przeładowane, które nie dają mu żadnej wolności, żadnej autonomii, żadnej możliwości pracy innymi metodami z dzieckiem, bo po prostu on musi gonić, bo jest rozliczany z tego, ile tych dat przekazał, ile ten młody człowiek, ile ten dziesięciolatek w czwartej klasie zapamięta z historii, bo z tego będzie nauczyciel rozliczany. Więc ci nauczyciele znajdują się w bardzo trudnej sytuacji, takiej skonfliktowanej szkoły, bo nie każdy rodzic rozumie ich sytuację. No i też oni zwyczajnie mają dość po prostu. Oni nie chcą wysłuchiwać tego, czego wysłuchiwali przez cały czas strajku i tego, co się działo przed strajkiem, że za mało pracują, że dużo zarabiają, że źle pracują z dziećmi. No, taki przekaz szedł z mediów rządowych, taki przekaz szedł do nich też od niektórych rodziców. Trudno się dziwić, że oni rezygnują z tego zawodu, bo w imię czego? Nawet nie w imię godnych zarobków. Po prostu oni za śmieszne pieniądze mają wielką odpowiedzialność i jeszcze w dodatku spotykają się bardzo często z niewdzięcznością.
No tu jest jeszcze bardzo ważne, że nauczyciele tacy z pasją, którzy mieli swoje pomysły i dydaktyczne, i wychowawcze, nie mogą ich realizować, bo są właśnie zmuszani do realizowania wytycznych programowych i tego, co narzucane jest z góry.
Kto chciałby tak pracować?
Także tutaj jeszcze poza wszystkim innym dochodzi takie poczucie, że w zasadzie oni nie posiadają wystarczającej autonomii do tego, żeby realizować to, co ich pociągało. No nie mogą dobrze pracować w tych warunkach, jakie zostały stworzone i to jeszcze dodatkowo rozgorycza i dodatkowo zniechęca do pracy.
No dobrze, to co w takim razie można w tej chwili zrobić? Dlatego, że sytuacja jest zła i dla uczniów, i dla nauczycieli, i dla całej polskiej edukacji, bo właściwie my nie wiemy, w którą stronę to zmierza, oprócz tego, że wiemy, że przeszliśmy kolejną wielką reformę. Co można by w tej chwili zrobić, żeby złagodzić skutki tego chaosu?
No, ja myślę, że to jedna pierwsza rzecz, znaczy <laughs> trzeba myśleć o rzeczywistej zmianie i odejścia od tego, co wprowadziła ta reforma i takiej autentycznej zmianie systemu edukacji.
Czy
No ja myślę, że to jest kilka spraw. Trzeba na to spojrzeć tak, co można zrobić w tej chwili i jaki jest długofalowy plan do tego, żeby rzeczywiście doprowadzić ten system edukacji do takiego stanu, który będzie dobry, korzystny i będzie otwierał to, co możemy nazwać szkołą przyszłości.
właśnie w tej chwili, bo
No w tej chwili pierwszą sprawą to jest zmiany programowe, to znaczy odchudzenie tych programów, które są. Czy da się powrócić do gimnazjów i do tego układu systemu całego szkolnego, jaki był, no to w tej chwili się nie wiadomo. No to wszystko zależy od tego, jakie będą, co będzie można w ogóle zrobić. No bo jeżeli nic nie będzie można zrobić, no to będziemy tkwili w tym chaosie, który jest.
no właśnie, ale gdybyśmy przez chwilę byli realistami i wyobrazili sobie, realistkami i wyobraziły sobie, jak może wyglądać sytuacja polityczna po wyborach jesiennych. Pewnie niewiele się zmieni. To co? To oznacza, że kolejny minister edukacji będzie brnął w tę reformę? Gdzie to w ogóle można zastopować?
Ja nie widzę żadnej refleksji i żadnego namysłu w tej ekipie.
Tak jest.
I to mnie przeraża, bo oczywiście zmieni się osoba na stanowisku ministra edukacji, ale to będzie zmiana wyłącznie personalna. To nie będzie żadna zmiana jakościowa, bo nie widzę w obozie rządzącym żadnej myśli takiej, która by jednak sprawiała, że uwierzę w to, że coś się zmieni. Nie zmieni się, ponieważ Prawo i Sprawiedliwość uważa, że to jest dobra reforma. I to, co powiedziałyśmy przed chwilą, muszą zostać zmienione podstawy programowe, bo przy takich nie da się pracować. Musi zostać zmieniony system kształcenia nauczycieli, doskonalenia nauczycieli. Musi być zmieniony system wynagradzania nauczycieli. Te szkoły też muszą wreszcie skupić się nad tym, że one uczą i wychowują ludzi, młodych ludzi. Tak? Gdzieś w tej reformie to dziecko zostało zgubione i o to mam największy żal, że nikt po pierwsze nie pytał tych młodych ludzi, jakiej oni chcą szkoły. Nikt się nie zastanowił, jaki człowiek ma tę szkołę opuścić.
Rząd skupił się wyłącznie na takich zmianach technicznych.
No ale trzeba przyznać, że to nie jest pierwszy rząd, który o tym zapomniał, bo nikt do tej pory nie pytał uczniów, nikt nie pytał nauczycieli.
No i to jest bardzo źle, to jest bardzo źle i dlatego mamy właśnie taką, a nie inną szkołę i dlatego nasi młodzi ludzie nie chodzą na wybory. My się martwimy, teraz okazało się, że w tej grupie najmłodszej najmniej procentowo osób poszło do wyborów. Ale dlaczego oni nie idą? Dlatego, że nagle w wieku 18 lat my ich przekonujemy, że ich głos ma jakieś znaczenie, podczas kiedy ten system przez 12 lat wpierał i wpajał im, że ich głos nie ma żadnego znaczenia, że oni nic nie mają do powiedzenia.
Wpajał im, że oni nie mają nic do powiedzenia.
No to czego oczekiwać, że nagle magicznie w wieku 18 lat to się zmieni i uznają, tak, mój głos ma znaczenie, ja pójdę i zagłosuję? To się nie stanie.
Ja myślę, że jest najważniejszą rzeczą jest zmiana tego jakby takiego paradygmatu szkoły. Do czego właściwie, po co właściwie jest szkoła? Szkoła nie jest po to, żeby służyć rządzącej partii, żeby przekazywać określoną ideologię, żeby wychowywać dzieci w posłuszeństwie, czyli szkoła autorytarna, podporządkowana. Szkoła, i to jest zasadnicza sprawa, z której powinniśmy sobie zdawać sprawę. Szkoła powinna służyć dziecku. Ja bym to zdanie, szkoła powinna służyć dziecku, potraktowała jako w ogóle punkt wyjścia. I teraz trzeba pomyśleć, co to znaczy służyć dziecku. To znaczy sprzyjać jego rozwojowi, rozwijać jego zainteresowania, uczyć go współpracy z innymi, uczyć go samodzielnego myślenia, pozwalać na to samodzielne i krytyczne myślenie. Jednym słowem, szkoła powinna rozwijać młodego człowieka, który w niej się znajdzie jeszcze jako mały zupełnie człowiek. Ja myślę, że takim zdaniem, które tutaj streszcza wszystko, jest takie słynne zdanie naszego wielkiego pedagoga Janusza Korczaka, który powiedział, dziecko nie dopiero będzie, ale już jest człowiekiem. Czyli podchodzenie do dziecka jako do istoty, której rozwój, której zainteresowania, której możliwości są podstawą i układania programu, i pracy. I to jest niesłychanie ważne. No teraz po tej reformie na przykład no zupełnie zanikły w szkołach zajęcia takie dodatkowe, pozalekcyjne, rozwijające zainteresowania dzieci, bo nie ma na to czasu, nie ma możliwości, nie ma pieniędzy.
Dzieci wracają, odrabiają lekcje. Musimy kończyć.
Czyli wracamy do takiego autorytaryzmu narzucającego dzieciom posłuszeństwo i wykonywanie tego, co nakazuje dorosły.
Ostatnie krótkie pytanie. Czy znają Państwo nazwisko ewentualnego następcy minister Zalewskiej?
Nie no, trwa giełda nazwisk. Właściwie co tydzień jest jakaś nowa propozycja, więc to też jest bardzo znamienne, że od 3 miesięcy trwa giełda nazwisk.
Ja nie wiem. Pojawia się inne, tak.
Nie wiadomo, kto kieruje tym resortem, kto za to jest odpowiedzialny, ponieważ Anna Zalewska była zajęta kampanią do Europarlamentu i co chwilę w mediach pojawia się nowa osoba, nowe nazwisko. No to też świadczy o tym, jak ten rząd traktuje edukację.
Bardzo Paniom dziękuję, a Państwa zostawiam już z takim tematem do przemyślenia. Co my, obywatele, możemy zrobić, żeby ta edukacja jednak się zmieniła? I polecam najnowszy numer Newsweeka. Żegnam się, wszystkie odcinki programu na VOD.pl. Do zobaczenia.